Mamy czasy dominacji telefonów komórkowych i telewizji na żądanie. Dziś odpowiemy sobie na pytania, jak w tych czasach broni się książka, czy nadal chętnie chodzimy do biblioteki i co najważniejsze, czy Żukowianie czytają? Żeby to sprawdzić, udaliśmy się do nowej siedziby Żukowskiej Biblioteki, którą otwarto rok temu. Pierwszy raz biblioteka ma swoje cztery ściany z prawdziwego zdarzenia. Nie wynajmuje gdzieś miejsca, jesteście tutaj sami sobie. Wpłynęło to jakoś na was, na organizację pracy? Pracuje wam się lepiej?
Zdecydowanie. Mamy tak, swoje miejsce upragnione, które wygląda i jest zorganizowane tak, jak chcieliśmy. Książki wszystkie się mieszczą, nie musimy ścisku żadnego tutaj mieć.
No dobra, miejsce jest, ale czy Żukowianie czytają?
Gmina Żukowo jest mocno rozczytana. Są rejony, gdzie na przykład jest mniej ludności, to też się odbija na statystykach. Natomiast generalnie ci, co czytają, czytają bardzo dużo. A chciałabym jeszcze, nie wiem, no jakoś sprowokować do czytania tych, którzy jeszcze po książkę nie zdążyli chwycić i się przekonać o jej walorach.
Przyjrzyjmy się liczbom, a te mówią same za siebie. W zeszłym roku biblioteki zarejestrowały 2841 aktywnych czytelników, czyli o 292 więcej niż rok wcześniej. W ubiegłym roku zostało wypożyczonych do domu 41 313 książek, 1487 czasopism i 277 audiobooków. W stosunku do roku 2021 wypożyczenia na zewnątrz wzrosły o 14 238. Mało tego, są osoby, które czytają ponad 100 książek rocznie.
W ubiegłym roku ja zaczęłam dopiero zapisywać od marca, no to przeczytałam tak oficjalnie 109 książek mniej więcej.
Tutaj usłyszałem, że zdarza się tak, że pani jednego dnia wypożyczy książkę, następnego dnia już przychodzi ją oddać, to następną. Też są takie serie, tak?
Tak, tak. Wczoraj tak, <laughs> nie dalej jak wczoraj tak było. Do ręki wpadła mi książka, która mnie zainteresowała i wtedy już wieczorem się nic dla mnie nie liczy i niestety zarywam noce do drugiej, do trzeciej czytam i cieszę się, bo to mi sprawia ogromną radość. Czytam różne książki, od biografii rozpoczynając, autobiografii, podróżnicze książki, reportaże.
Jest taka jedna, jedyna książka, którą pani uznaje za swoją ulubioną, najlepszą?
<clears throat> Harry Potter.
Harry Potter.
Harry Potter, tak. Nawet sobie koszulkę kupiłam z napisem Harry Potter.
Super. Żukowska Biblioteka i jej filie to jednak nie tylko miejsca, do których chodzi się oddać książkę i wypożyczyć kolejną. Jej załoga sama wychodzi do mieszkańców z szeregiem inicjatyw. Tu się dzieje dużo poza standardową pracą biblioteki. Opowiedz trochę o tym, jak wychodzicie do czytelnika, jak jeszcze zachęcacie, żeby z książką obcowali.
Tak naprawdę bardzo mocno pomogła nam w tym pandemia, ponieważ bardzo dużo naszych aktywności przenieśliśmy do internetu.
Rozwinęliśmy naszą stronę na Facebooku, na Instagramie, dzięki czemu zaangażowaliśmy naszych czytelników we wszelkiego rodzaju akcje, takie jak konkursy, plebiscyty. Więc to już było takie pierwsze wyjście do tych, którzy niekoniecznie czytają i do tych, którzy niekoniecznie odwiedzają nasze placówki. Natomiast ostatnio możemy się pochwalić pierwszym zorganizowanym przez nas integracyjnym piknikiem czytelniczym. Odwiedziła nas cała masa małych i dużych czytelników i była to naprawdę świetna zabawa. Myślę, że to była jakaś alternatywa dla tych wszystkich tradycyjnych obchodów Dnia Dziecka, ale okazało się, że zabawa z książką jest również bardzo interesująca dla ludzi w każdym wieku i mogliśmy liczyć na wielu odwiedzających.
Na koniec trochę historii. Biblioteka Samorządowa w Żukowie prowadzi działalność od 1948 roku jako Gminna Biblioteka Publiczna. Od 1 stycznia 2000 roku funkcjonuje natomiast jako Biblioteka Samorządowa w Żukowie. Biorąc pod uwagę statystyki i szereg inicjatyw, nie musimy się obawiać o to, że jej czytelników zabraknie. Wręcz przeciwnie, oni się dopiero rozkręcają.